Witam wszystkich bardzo serdecznie na kolejnej lekcji z gramatyki języka niemieckiego. Moi drodzy, dzisiaj chciałabym Wam przedstawić, które przyimki łączą się tylko i wyłącznie z Dativ, czyli z celownikiem. Jeśli ktokolwiek z Was nic nie wie na temat celownika, na temat Dativ, to tutaj proponuję najpierw obejrzeć lekcję o celowniku. Link do tej lekcji podeślę tutaj na dole w opisie, dobrze? Czyli jeśli w ogóle nie masz pojęcia, co to jest Dativ, a może tak być, to tutaj polecam, abyś najpierw obejrzał, obejrzała tę lekcję, która tutaj tłumaczy, co to jest celownik, co to jest Dativ, a dopiero potem tą oto tutaj lekcję, czyli przyimki, które łączą się tylko i wyłącznie z Dativ. Moi drodzy, na tej lekcji poprzedniej, czyli o celowniku, o Dativ, umówmy się, że będę mówiła po prostu Dativ, czyli o Dativ, tam Wam, kochani, tłumaczyłam, że bardzo często sprawdza nam się zadawanie pytania komu. Po to, by rozróżnić, czy dane zdanie jest w Dativ, czy nie, w celowniku, czy nie. Na przykład ja pomogę komu? No tobie, tak? Czyli tutaj wybieramy zaimek osobowy w celowniku. Nie wiem, ja odpowiem mojemu mężowi. Komu? Mojemu mężowi. Czyli bardzo często tu się przekłada zadawanie pytania komu, ale nie zawsze. I właśnie to nie zawsze, co ja tam mówiłam na poprzedniej lekcji, to wtedy chodziło mi o to, że są przyimki, które łączą się z Dativ, z celownikiem. I tutaj nie zadajemy żadnych pytań, ponieważ te pytania no nie zawsze się przekładają albo prawie, prawie w ogóle. Czyli musimy iść tokiem myślenia, że z takimi przyimkami jak ab, w sensie od, tutaj mam na myśli od, określenie czasowe, na przykład od jutra, aus, z, außer, oprócz, bei może znaczyć u, przy, koło, mit, z, nach może znaczyć po, ale też do, mając na myśli, że jedziemy lub idziemy do jakiegoś miasta, państwa, prawie każdego państwa i do domu. Seit, od, też tu mam na myśli określenie czasowe, na przykład od wczoraj. Von, od, na przykład dostałam to od ciebie. Zu, do i gegenüber może znaczyć naprzeciwko lub wobec. Moi drodzy, zawsze po tych przyimkach mamy celownik.
I nie zadajemy żadnych pytań, ponieważ nie wyjdziemy na tym dobrze. Naprawdę, kochani, nie wyjdziemy na tym dobrze. Musicie, tak. Są dwie tutaj metody na to, żeby to opanować. Albo uczymy się na pamięć tych oto tutaj króciutkich słów, przyimków. Możemy, wiem, że jest tam jakaś piosenka nawet o tym, ale już nie pamiętam, jak ona <laughs> dokładnie szła. Możecie po prostu to wykuć na pamięć, ale możecie też zrobić w inny sposób, taki jak ja mam to opanowane. Uwierzcie mi, ja tego nie mam wykutego. Pewnie bym wymieniła wszystkie, jakby ktoś się mnie zapytał, które przyimki uczą się z celownikiem, ale mogłabym któryś pominąć. Ja na przykład umiem to w taki sposób, że po prostu wiem, że aus plus celownik. Wiem, że bei, no bo przecież bei mir, u mnie. Tam mamy ewidentne mir. To nie może być akuzatyw, nie może być biernik. Mit dir też na pewno każdy z Was kojarzy tego typu zdanie. Czyli ja to jakby umiem tak w praktyce, może no, mogę to tak w taki sposób powiedzieć. Po prostu jak wiem, że jest mit, no to przecież mit dir, no celownik, von, von Ihnen, od pani. Rozumiecie? Niekoniecznie musicie się tego uczyć na pamięć. Tylko jak budujecie jakieś zdania i przykładowo jest dla Was, nie wiem, no, nowe słowo nach, to tutaj zwróćcie uwagę, zapamiętajcie, aha, nach zawsze, zawsze celownik. Przykładowe zdania, moi drodzy, popatrzcie się. Ich habe ab dem 2. Mai frei. Mam od 2 maja wolne. Tu jest celownik, mówiąc to najprościej. O co tutaj chodzi z tym celownikiem? Liczebniki porządkowe, o tym też jest osobna lekcja, możecie sobie ją obejrzeć, na pewno ją znajdziecie w playliście Die Zeit, dlatego możecie obejrzeć, tam tutaj szerzej mówię o liczebnikach porządkowych, ale mówiąc najprościej, po prostu liczebniki porządkowe, tutaj jest rodzajnik der, dlatego der w Dativ zamienia się na dem. Stąd tutaj mamy dem, ab dem, sorry, 2. Mai, czyli od 2 maja mam wolne. Ab der nächsten Woche haben wir Urlaub. Mamy die Woche. Wyjściowo jest w mianowniku jest die Woche, ale ab po ab musi być Dativ, dlatego jest der. Czyli od następnego tygodnia mamy urlop. Możemy też powiedzieć w skrócie ab nächster Woche. Możecie się spotkać też z taką wersją. Tu też jest celownik, tylko tu już jest w odmianie przymiotnika.
Ab dem nächsten Monat lernt Anna Deutsch. Od następnego miesiąca uczy się Anna niemieckiego. Tu mamy to samo, mamy der Monat. Der zamienia się na dem, celownik, albo ab nächstem Monat. Od następnego miesiąca, na przykład lernt Anna Deutsch. Uczy się Anna, czy będzie się uczyć Anna niemieckiego. Ab dem nächsten Jahr studiere ich. Od następnego roku studiuję. Mamy das Jahr, celownik dem, das zamienia się na dem, albo ab nächstem Jahr, od następnego roku. Idziemy dalej. Mamy tutaj Tee trinkt man aus einer Tasse. Herbatę pije się z filiżanki. Aus, z, celownik, tak, jest die Tasse, dlatego jest einer. W celowniku rodzajnik nieokreślony mamy końcówkę r. Ich bin gerade aus der Arbeit gekommen. Właśnie przyszłam z pracy. Mamy die Arbeit, dlatego aus wymaga celownika, musi być celownik, dlatego jest der. Ist dein Kind schon aus der Schule zurückgekommen? Ist dein Kind schon aus der Schule zurückgekommen? Czy twoje dziecko już wróciło ze szkoły? Aus der Schule, ze szkoły. Aus mamy w mianowniku die Schule, dlatego jest der Schule. Zurückgekommen. Darf ich das aus der Flasche trinken? Czy mogę to wypić z flaszki? Die Flasche, tak? Z flaszki aus der. Aus plus celownik. Anna schaut aus dem Fenster. Anna patrzy, spogląda przez okno. Mamy das Fenster, dlatego tutaj też jest dem. Idziemy dalej. Alle kommen außer dir. Tu powinna być tutaj kropka, nie pytajnik. Wszyscy przyjdą oprócz ciebie. Außer, oprócz. Außer dir plus celownik. Tutaj mamy, kochani, zaimki osobowe w celowniku. Alle waren da außer ihrem Bruder. Wszyscy tutaj byli oprócz jej brata. Außer, oprócz, ihrem, bo mamy der Bruder. Tu też, kochani, jest zaimek dzierżawczy. Ta lekcja jest tak troszeczkę dla osób zaawansowanych. Jeśli ktoś nie wie, co to jest zaimek osobowy, co to zaimek dzierżawczy, No to zawsze można sobie, nie wiem, no wypisać te zdania, nauczyć, trochę bez sensu. Naprawdę to jest bardzo ważne, żeby uczyć się stopniowo. Uczenie się tak właśnie chaotycznie, zbyt dużych, jakby tutaj duży, jakby uczenie się naraz wielu zdań, to naprawdę nie przynosi dobrych efektów. Lub jak nagle mamy tak dużo informacji, które teraz tutaj przekazuję, jeśli jesteś osobą początkującą, to możesz się trochę zrazić. Dlatego tu bym bardziej polecała właśnie zacząć od kursu dla osób początkujących, który jest właśnie zrobiony w taki sposób krok po kroku. Nie od razu wszystko tak jak tutaj, w ogóle przyimki są dopiero w czwartej części. Linki jakby do trzech pierwszych lekcji znajdziecie tutaj na dole w opisie do lekcji z kursu. Możemy też powiedzieć, du bist mir gegenüber unfair. Ty nie jesteś wobec mnie w porządku, nie jesteś wobec mnie fair. I zwróćcie uwagę, że gegenüber może znaczyć naprzeciwko lub wobec. Jeśli znaczy wobec, to ten zaimek osobowy idzie przed gegenüber. A jeśli będzie znaczyło naprzeciwko, to to miejsce, zazwyczaj to jest miejsce, zaraz będzie jakieś zdanie przykładowe, to będzie znowu tutaj z tej strony. Na przykład jeszcze w znaczeniu wobec. Er war ihr gegenüber unfair. On był wobec niej nie w porządku. Popatrzcie się, wobec niej. Tu by nam pasowało pytanie z biernika. Kogo, nie? Wobec kogo? Niej. Dlatego tu nie zadajemy żadnych pytań, naprawdę, bo mogą wyjść ogromne tutaj, że tak powiem, dziwne rzeczy, zazwyczaj błędne. Czyli pamiętamy, że gegenüber plus Dativ. I teraz w znaczeniu naprzeciwko, na przykład sie wohnt gegenüber dem Bahnhof. Ona mieszka naprzeciwko, mamy der Bahnhof, dlatego jest dem Bahnhof. Dobra. I dalej. Bist du bei ihm? Czy jesteś u niego? Bei ihm. Zaimek osobowy w celowniku. Ich wohne bei meiner Mama. Mieszkam u mojej mamy. Warst du bei deinem Onkel? Czy byłaś u swojego wujka? Ich gehe mit meinem Hund spazieren. Idę z moim psem na spacer. Mamy die Mama, der Onkel, der Hund. Arthur geht mit seiner Frau ins Kino. Arthur idzie ze swoją żoną do kina. Die Frau. Ich bin mit dem Auto gekommen. Przyjechałam autem. Czym przyjechałam? Mit dem Auto. Mit dem Auto. Autem. Mit. I tu mamy dem, bo mamy wyjściowo das Auto. Mit dem Auto.
I teraz nach. Często właśnie nach znaczy po. Nach der Arbeit komme ich zu dir. Po pracy przyjdę do ciebie. Tu w jednym zdaniu mamy dwa przyimki z celownikiem, z Dativ. Nach der Arbeit i zu dir. Nach dem Mittagessen gehen wir spazieren. Po obiedzie idziemy na obiad. Idziemy po obiedzie. Po obiedzie idziemy na spacer. Nach dem Abendessen gehe ich ins Bett. Oder gehe ich direkt ins Bett, też by można było dodać bezpośrednio, jakby od razu do łóżka. Czyli po kolacji idę do łóżka. Das Handy habe ich von meiner Schwester. Ten telefon komórkowy mam od mojej siostry. Von wem hast du das gekriegt? Od kogo? Patrzcie się tutaj, no my powiemy od kogo, kogo. Kogo bardzo często kojarzymy właśnie z biernikiem, ale jeśli mamy von, to nawet w tego typu jakby pytaniach od kogo, to wiemy, że tutaj będzie od, w sensie von. Von plus Dativ, dlatego jest tylko wem. Was willst du von uns? Was willst du von uns? Co chcesz od nas? Nimm das aus dem Schrank. To powinien być wykrzyknik. Oj, jak ja wiecznie tutaj albo mylę, albo gubię te wszystkie interpunkcyjne znaki. Tu mamy tryb rozkazujący. Nimm das aus dem Schrank. Weź to z szafy. Der Schrank w mianowniku. Außer Arthur kommt noch Anna. Pamiętamy, że imiona nie mają der, die, das, dlatego po prostu außer Arthur, oprócz Artura, przyjdzie jeszcze Anna. Ich bin gegenüber deinem Haus. Jestem naprzeciwko twojego domu. Mit wem? Tak, tam było von wem, od kogo, a tu mamy z kim. Mit wem gehst du in die Disco? Z kim idziesz na dyskotekę? Er wohnt gegenüber mir. On mieszka naprzeciwko mnie. Arthur arbeitet bei seinen Eltern. Artur pracuje u swoich rodziców. Krótko i na temat. Popatrzcie się, moi drodzy. Mit dir, z tobą. Mit Ihnen, z panią, z panem lub z państwem. Mit meinem Bruder, z moim bratem. Mit meiner Nachbarin, z moją sąsiadką. Mit ihrer Schwester, z jej siostrą. Mit euch, z wami. Mit meinem Hund, z moim psem. Mit ihm, z nim.
I w taki sposób możemy sobie robić różne kombinacje mit. Tu możemy sobie wszystkie zaimki osobowe włożyć, różnego rodzaju kombinacje z zaimkami dzierżawczymi. Tu na pewno jest przydatna karta gramatyczna, która jest dostępna pod pierwszą lekcją z kursu. Możemy powiedzieć bei mir, u mnie, bei dir, u ciebie, bei ihr, u niej, bei euch, u was, bei meiner Mama, u mojej mamy, bei seiner Oma, u jego babci, bei ihrem Sohn, u pani syna lub u pana syna lub u państwa syna, bei deinem Onkel, u twojego wujka. Możemy powiedzieć nach dem Essen, po jedzeniu, nach dem Trinken, po piciu, nach dem Kochen, po gotowaniu, nach dem Sport, po sporcie, po uprawianiu sportu, nach dem Frühstück, po śniadaniu, nach dem Waschen, po myciu, nach der Arbeit, po pracy, no i tak dalej, i tak dalej. Zwróćcie uwagę, że tu wszędzie mamy, no nie wszędzie, ale Essen, Trinken, Kochen, Waschen to są rzeczowniki z czasowników. Mamy przecież czasownik waschen, mamy kochen, trinken, essen pisane z małej litery. Tu jednak mamy wszystko, mamy po prostu rzeczowniki. I dalej, außer ihr, oprócz niej, außer meiner Freundin, oprócz mojej przyjaciółki lub dziewczyny, außer deinem Mann, oprócz twojego męża, außer seiner Frau, oprócz jego żony, außer ihm, oprócz niego, außer uns, oprócz nas, außer euch, oprócz was, außer meinem Freund, oprócz mojego przyjaciela lub oprócz mojego chłopaka. Poćwiczcie sobie, naprawdę tutaj osoby bardziej zaawansowane, poćwiczcie sobie różne takie właśnie kombinacje z tymi przyimkami. Zwłaszcza z tymi, które jeszcze może nie znacie, po to, żeby Wam się utrwaliło. Tak jak jeszcze raz wspominam, moja metoda jest na to, tego już jest tyle. Aha, tu są jeszcze skróty. Moja metoda jest taka, że ja po prostu no, kojarzę, że mit dir, no mit dich, no mi w ogóle tutaj to nie pasuje, bo wiem, że jest mit dir, dlatego wiem, że mit plus celownik. Chyba że ktoś z Was woli nauczyć się tych przyimków na pamięć. Ja też tutaj polecam, zwłaszcza osobom, które są wzrokowcami, żebyście sobie je wypisali, gdzieś powiesili koło biurka, tam, gdzie często po prostu uczycie się języka niemieckiego, żebyście mieli to po prostu pod ręką.
No właśnie, kochani, są jeszcze skróty, bo bei dem zazwyczaj, kochani, naprawdę mówimy to w skrócie, czyli beim, von dem, vom, żebyście wiedzieli, co to jest to vom. Już nie jedna osoba, naprawdę, kochani, już nie jedna osoba, mam tu na myśli moich uczniów na lekcjach indywidualnych, pyta się mnie, co to jest beim, vom. Albo uczą się w taki sposób, że beim tłumaczą sobie tam na jakiś sposób. No nie do końca. To jest po prostu zu dem, zum, zu der, zur. Nie ze wszystkiego mogą też tutaj powstać skróty. Nie ze wszystkimi kombinacjami. Ok, jeszcze raz powtarzam, że naprawdę wszystkie osoby początkujące zapraszam do obejrzenia trzech pierwszych lekcji z kursu. Mówię to w taki sposób, bo wiem, że jeśli Wy będziecie po prostu tutaj oglądać te moje lekcje na YouTubie, te darmowe, możecie troszeczkę się do tego języka zrazić, ponieważ możecie stwierdzić, że to jest zbyt trudne, że jest przecież tyle różnych zagadnień, jak ja to opanuję. To możemy opanować tylko w taki sposób, że uczymy się pomału, krok po kroku. Jeszcze raz dziękuję, moi drodzy, i zapraszam na kolejną lekcję.